Stefan. Trzy. Tato, czy mogę iść zbierać cukierki? Co masz na myśli? A, Halloween. Dobrze, idź. Dobra, pierwszy dom. Czekaj, ale gdzie, gdzie jest moje przebranie? Okej, wchodzę. O kur... Nie pozwalam na przekleństwa. Nie obchodzę Halloween. Czemu? Czekaj, to jest znajomy głos. Co ty masz pod tym przebraniem? Cst. So many dumb. O, teraz mnie zabijesz, tak? No, a co miałbym zrobić? Stefan, a po co? Nie wiem, dla zabawy, dla żartu. Ja to robię, a tak. W ogóle jak ty żyjesz? Przecież ci zab- zrobiłem tego klipa przedtem. No nie wiem. Czemu my gadamy? Czekaj, my jesteśmy związani? What the free? Synek, what the you are doing with your... Czekaj, Stefan, ty kur... Pier... Je... Nie. Przeklinaj. Hej, zgadnij co? No, zgadnij co? T N T. Tak! Bardzo śmieszne, nic mi się nigdy nie stało.
Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
Chwila, naprawdę myśleli, że to już koniec? Tak, to już koniec, niestety. Pa! Miałem czasu, aby zrobić dłuższa, a nie chciałem zrobić po, po czasie.